To będzie post o pięknie. W tle jeden z piękniejszych, choć mało znanych polskich zamków. A piękna od wewnątrz i od środka jest także nowa seria kosmetyków Yogattractive. Zobaczcie, jakie to są cudeńka. Ja mam za każdym razem radość, jak ustawiam je w łazience. Kolorowe, ale eleganckie, jak cukiereczki. Natomiast zachwyca się także tymi cudami moja skóra za każdym razem, kiedy tonizuję ją cudowną mgiełką serum, kiedy mieszam do olejku jedną z czterech esencji zapachowych, ale to nie tylko o zapach tu chodzi, moje panie. Chodzi o to, że każda z tych właśnie esencji, tutaj Wam pokażę, poza przecudownym i naturalnym aromatem, jest też po prostu bombą witamin, mikroelementów, składników potrzebnych różnym typom cery. A że cera kocha różnorodność, ja też używam różnych. W każdym razie świętujemy piękno, bo przecież ważne jest, że jak ustawiamy kosmetyki w naszej łazience, to żeby one ładnie wyglądały. A jeszcze ważniejsze jest, że kiedy je nakładamy na naszą cerę, to żeby ona naprawdę promieniała swoim naturalnym pięknem.